Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę trzy farmy, które są bardzo proste i możecie zbudować na swoim świecie Minecraft. To bardzo opłacalne i nie pytajcie, czemu mam takiego skina grzybka. Ale pierwsza farma to jest kopiarka torów. Wygląda w ten sposób. Jeżeli ją się włączy, to duplikuje dowolny rodzaj torów i pokażę wam, jak ją zbudować. Dobra, materiały są tutaj. Będziemy potrzebować torów jakichś. No dobra, żeby ją zbudować, robimy sobie taki słup na trzy bloki. Dajemy piston i robimy sobie taki kwadrat. Dobra. I teraz kładziemy dwa obserwery. Tu. Kładziemy tory, ja kładę te. Można dwa różne. Wezmę takie zwykłe. Żebyście wiedzieli, że to działa na dwa różne tory. Kładziemy tu dźwignię. I teraz tu kładziemy dwa obserwery kropką do tego pistona. Gdy odpalimy naszą maszynę, to będzie duplikowało nam tory. Uważajcie, bo to szybko może zlagować serwer lub kompa. Ogólnie nie polecam tego na serwerach robić, bo możecie za to bana dostać. Dobra. Kolejną farmą jest farma, nieskończona farma lawy. Pierwsze, co musimy zrobić, to wziąć itemy. Tu nie musi być szkło, ale daję szkło, bo ładnie wygląda. Dobra, kładziemy sobie kotły. W ten sposób. Bierzemy na przykład 4. I robimy takie coś, a tutaj dajemy dripstone. Teraz wystarczy obudować to. Byle jak. Po prostu, żeby się lawa nie wylewała. Ogólnie to, nie, to mam takie lagi przez nagrywanie. Przez OBS mam lagi. Widzowie. I w sumie widzicie, jak tutaj macie FPS-y na górze. Dobra. Mam takie coś. Wylewamy tu lawę. I patrzcie, z dripstone leci lawa i to się powoli będzie zapełniać. Zbudujemy jedną farmę jeszcze ostatnią i zobaczymy, czy to się wypełni. Chociaż jeden. Kolejna farma jest farma bazaltu. No, tu mamy rzeczy.
I na początku kładziemy sobie takie trzy bloki. Lub czekajcie, ja muszę sprawdzić, ile tu jest. Są dwa bloki, tak? Czyli kładziemy sobie dwa bloki w ten sposób. Tutaj damy z jakiś bloczek. Teraz musimy tu dać niebieski lód. Musi być niebieski, inaczej nie wyjdzie. I teraz zabudowujemy sobie czymś. Ja robię to bazaltem. Robimy sobie taką obudowę prowizoryczną. Możemy sobie tutaj schodki zrobić, które tam zrobiłem. I mamy naszą farmę, wylewamy tutaj lawę i nam się generuje bazalt. Cyk. Mamy jeszcze zrobię takie coś, żeby byście widzieli. A, jakby coś to działa to każdym kilofem. Ja wziąłem sobie taki zwykły ironowy i zenchantowany. Nie musi być enchantowany. Na każdym kilofie to zadziała, nawet na drewnianym. Co wam teraz pokażę. Patrzcie, kupiłem drewnianym, a i normalnie wyleciało tam. Mamy. Dobra, i to jest koniec. Jeszcze musimy tylko zobaczyć. Widzicie, jeszcze jeden zapełnił. Dobra, i kończymy nasz odcinek. No i